Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki. Zostało tylko dziesięć dni do świąt. Pozwól, że się przywitam też w języku włoskim. Benvenuti al canale Mangiare u Ewki. Saluto tanto Cristina che mi segue, amica di Valeria. Saluto pure Valeria, Fabiano e tutti i miei amici che mi seguono dall'Italia. Sono contenta che mi guardate, anche se non conoscete la lingua polacca. Eh, vi auguro buon Natale, tante buone cose, tanta felicità. Eh, przywitałam się w języku włoskim, jak widzisz, to jest kanał Kuchni Włoskiej, a w tej kuchni dużo się dzieje. Kanał Mangiare u Ewki. Co to znaczy? Mangiare znaczy jeść. U Ewki. No i co? Ewka niedługo ma imieniny i już mi przysyłają prezenty i dają, więc jak już jestem, to serdecznie dziękuję i powiem Wam i pokażę, jakie są prezenty. Właściwie to live'a w niedzielę dałam wieczorem na temat, jakie prezenty robią we Włoszech i co lubimy dostawać. Ja w ogóle powiem Wam, że ja bardzo lubię dostawać prezenty i bardzo lubię robić te prezenty. Poczekajcie, nie odchodźcie. W pierwszym rzędzie dziękuję ślicznie Monice z Bustryku. Dziękuję za taki wspaniały prezent. Użyję przy następnym gotowaniu. Zobaczcie, jakie piękne. Klimek mi wygrawerował. Mangiare u Ewki też super. Dziękuję Ci. W ogóle to prezenty są mile widziane. Co jeszcze Wam pokażę? Dostałam od mojej znajomej Eryki prześliczny fartuszek i serwetki. Zobaczcie, jaki piękny fartuszek. I dostałam serwetki i taką właśnie dostałam piękną też z tej, z całego, cały komplet na, na co? Dostałam na ławę. Jeszcze mam piękną choineczkę, którą mi zrobiła Justynka w, w, w prezencie. Zobaczcie, jaka śliczna. Na razie jest w folii, bo w kuchni paruje, więc nie chcę, żeby się coś tutaj zepsuło z tej choineczki. Powiem Wam, że moja teściowa, która ma dziewięćdziesiąt siedem lat, co mi dała? Dała mi prześliczne trzy talerze. Jeden jest zajęty, ale Wam pokażę. Z disegno, disegno, czyli z rysunkiem melagrana. Melagrana, czyli z granatem. A właśnie, odnośnie tego granatu będzie dzisiaj właśnie przepis, ale zaraz Wam powiem. Tak, Będzie dzisiaj właśnie przepis. Zrobię sałatkę sylwestrową, bo jeszcze jedno. We Włoszech na Sylwestra je się pewne rzeczy, które przynoszą szczęście. W Polsce jest trochę inaczej. We Włoszech je się o północy soczewicę z cotechino, czyli lenticchie con cotechino. To ja już Wam pokazywałam, jak wygląda cotechino. Jak ja go będę robić na Sylwestra, to nagram, więc już po Sylwestrze zobaczycie to cotechino, to wszystko Wam nagram. I jeszcze jedno, je się też e, e, granat w różnej postaci. Robi się i do sałatek, i do mięs, i, i tak dalej. Na szczęście, bo są małe ziarenka. O to chodzi, że są takie małe ziarenka, które przynoszą szczęście. Ja takie jabłuszko sobie suszę i cały rok go mam w domu. Na szczęście. No i właśnie e, z tym e, granatem zrobię super sałatkę, surówkę sylwestrową, ale ona się też nadaje na stół świąteczny, bo wśród tych mięs, jak mamy różne mięsa i tak dalej, no to wiadomo, musimy zjeść jakąś sobie e, surówkę. O to chodzi. No więc teraz pokażu, pokażę Wam, co będzie potrzebne do przygotowania tej wspaniałej surówki świątecznej, która przyniesie nam szczęście. Pamiętajcie, musicie użyć jabłka granatu. Jabłka granat, nie tylko granatu, ale ja mówię jabłko granat, no bo wiadomo. No to co, pokażę Wam, jakie składniki są potrzebne. I jeszcze raz dziękuję za prezenty. I miłe są, mile widziane inne. Do tej wspaniałej surówki będzie nam potrzebna y, sałata rzymska, czyli latuga, to się nazywa latuga po włosku, y, boczek, y, pół cytryny, jedna pomarańcza, jedno, jedno jabłko, y, granat, y, tu są ziarenka dyni, sól, olej i pieprz. No i co? Najpierw um, umyjemy sobie sałatę, a y, boczek nastawiamy patelnię do grillowania i go zgrillujemy, ale to już na końcu. Sałatę wrzuciłam, teraz umyję, odwiruję i na talerz. Jabłko umyłam i teraz pokroję na takie małe cząstki. Oczywiście nie będę obierać. Pokażę Wam na jakie. Tutaj zaczęłam. O, na takie cząsteczki. I tak będziemy kroić yy, pół jabłka. Teraz yy, pomarańcze ja sparzyłam i też pokroję na takie yy, małe cząstki jak nasze jabłko.
No to teraz Wam pokazuję na takie bardzo cieniutkie cząstki. O, zobaczcie. I pomarańcze sobie kładziemy tutaj dookoła naszego talerza. W międzyczasie, jak nam się już patelnia grillowa zagrzała, kładziemy na naszą patelnię nasz boczek i go musimy tak ładnie zrumienić. A teraz wracamy do naszej sałaty. Tak wygląda. Naszą sałatę posypujemy troszkę granatu. Ja tak nie całe wszystko. O, tak ładnie zrobimy. Posypiemy też ziarenka dyni. I teraz wyciśniemy sok z, z pół cytryny. Sok wlewamy na naszą sałatę. Ok. Teraz posolimy. Troszeczkę popieprzymy. Na końcu polejemy olejem z oliwek. Olio di oliva extra vergine. Ok. No i kochani, moment kulminacyjny. Kładziemy nasz boczek. Go. Teraz kładziemy nasz boczuniu. Bello croccante, ładny, chrupiący. Tutaj Wam pokazuję, ale nie chcę przykrywać tej mojej sałatki. O.
Tak wygląda sałatka sylwestrowa, czy surówka, bardziej surówka po polsku. Sałatka to jest ta sałatka z jajeczkiem i tak dalej, ale to jest surówka. Surówka sylwestrowa włoska z melagrana, czyli z granatem, która przynosi szczęście. Więc postawmy sobie też taką surówkę na stole e, świątecznym. I co jeszcze chciałam powiedzieć? I zapraszam Ciebie na mój kanał Kuchni Włoskiej. E, teraz są przeplata-, przeplatane e, przepisy polsko-włoskie, dlatego że u mnie święta są takie pół na pół. Prze-, potrawy i polskie, i potrawy włoskie. W związku z tym, że ja jestem Polką, a mój mąż Włochem. No to siłą rzeczy musi być pięćdziesiąt pięćdziesiąt, cinquanta cinquanta. No i co? Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt. I co powiem? Auguri i buon appetito!